Cześć, ja nazywam się Adrian Borowicz, a wy oglądacie Okiem Fizjo. W dzisiejszym odcinku zdradzę Wam tajemnicę i podam Wam nazwę magicznej tabletki na ból. Zapraszam. Historia ewolucji człowieka sięga blisko dwóch milionów lat. Przy komputerze pracujemy może trzydzieści. Jest to trochę za krótki odcinek czasu dla naszego kręgosłupa, aby przyzwyczaił się do przebywania osiem i więcej godzin w jednej pozycji. Co zatem zrobić, aby nie bolało? Czym jest ta magiczna pigułka? Oczywiście jest to ruch. Jeśli siedzisz przy komputerze osiem godzin, bolą Cię plecy, idź na spacer. Jeśli po pracy za biurkiem boli Cię bark, zrób seryjkę na skakance albo idź pograć ping-ponga. Wszystko opiera się o ruch. Ruszając się, poprawiasz krążenie krwi. Wraz z krwią dostarczasz składników odżywczych. Poprawiasz również smarowanie swoich stawów. Wydzielasz endorfiny, które naturalnie działają przeciwbólowo. Poprawiasz jakość swojego snu, a Ciebie boli jakby mniej. Jakie ćwiczenie będzie idealne? Idealne ćwiczenie to ćwiczenie zrobione. Zatem jeśli lubisz grać w piłkę, rewelacja. Lubisz się wspinać? Jeszcze lepiej. Najważniejsza jest systematyczność. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, lajkowania tego filmu i widzimy się już za niedługo. Do zobaczenia.